Dzień dobry, witam Państwa. <clears throat> Szanowni Państwo, przepraszam, że tyłem do pań. Panie poseł, bardzo serdecznie dziękujemy za ten projekt ustawy. Szanowni Państwo, doświadczyłem na kolei pracy w latach 90., gdzie była niszczona na potęgę. Myślałem, że to jest ostatni raz, kiedy dojdzie do takiej sytuacji. Niestety dziś znalazłem się w podobnej spółka Cargo, ale nie tylko, spółki towarowe znalazły się w wyjątkowo trudnej sytuacji. Ilość towarów ciągle spada. Nie ma perspektywy dziś w projektach dla usług towarowych. A przypomnę, że miliardy złotych zostały zainwestowane w infrastrukturę kolejową. Spółka Cargo szczególnie doświadczyła zwolnień pracowników ponad 4000, 2 dni temu kolejne 500, być może w przyszłym roku to będzie kolejne parę tysięcy, choć nawet nie wiem, czy będzie przyszły rok, bo z informacji prasowych wiem, że został wyłoniony operator do oszacowania wartości 337 lokomotyw, co może świadczyć o tym, że lokomotywami będzie spłacane zadłużenie. Szanowni Państwo, my nie wyciągamy ręki po pieniądze, my ich nie chcemy. My chcemy pracy, my chcemy uczciwej konkurencji, która da szansę pracownikom kolejowym na to, żeby w ogóle mogli świadczyć tą usługę. Maszynista, pracownicy operacyjni to szczególny zawód, który wymaga lat nauki, ale też dużego doświadczenia, żeby ta kolej była bezpieczna. Jeżeli dziś z zawodu odejdą pracownicy z taką wiedzą, z taką umiejętnością i doświadczeniem, to długo tej kolei się nie odbuduje. To nie jest jedyny problem. Kolej towarowa to jest jeden element, a tu dziś słyszeliśmy o wykluczeniu transportowym. Ja przypomnę, bo jest mi bliska spółka Polregio, która za chwilę będzie następna w kolejce, bo nie ma taboru. Przez lata zaniedbywana z niemożliwością zainwestowania, pozyskania środków na to, żeby ten tabor unowocześnić i ją wyposażyć. Także kolej ma ogromne wyzwania, które według mnie powinny być elementem troski wszystkich posłów i klubów parlamentarnych, bo dysponujemy fantastyczną siecią kolejową, gotową do realizacji wielu projektów, a ten projekt zaczyna się na bocznicy przy pociągach towarowych. Tam już przegrywa kolej i kolejarze, bo tam już są prowadzone pierwsze opłaty, które trzeba wnieść. Dostęp do infrastruktury, tak jak padło, najdroższy w Europie. Nie mamy żadnych szans z konkurencją drogową. My nie chcemy zabicia ani likwidacji konkurencji drogowej. My chcemy, żeby wprowadzić uczciwe zasady konkurencji na polskim rynku i żeby państwo też objęło troską element infrastruktury, który jest faktycznie strategiczny, niezbędny, potrzebny i konieczny tak naprawdę każdemu Polakowi, bo w sytuacji zagrożenia to na tym będziemy się opierać.
Ale również po to, żeby jako piąta gospodarka, jak pani poseł powiedziała, mieć szansę czerpać i korzystać z tego jako źródło napędu gospodarki polskiej w systemie, w którym funkcjonujemy. A dzisiaj rywalizacja jest bardzo duża. Jeszcze dwa słowa kolega.
Szanowni Państwo, dziękuję za głos. Dziękuję za tą inicjatywę ustawodawczą kolegom i koleżankom z Ostatniego Pokolenia, klubowi parlamentarnemu Lewicy. Natomiast, tak jak wspomniał tutaj wiceprezydent Sławomir, nie jesteśmy tutaj po jałmużnę. My jako kolejarze zarobimy na siebie, zarobimy na uczciwych, konkurencyjnych i równych warunkach dostępu do klienta, a jesteśmy w stanie to zrobić tylko i wyłącznie wtedy, gdy nasza kolej będzie miała zapewnione równe i na równych zasadach gry warunki do dostępu do infrastruktury kolejowej oraz do starania się o tego klienta. Wczoraj na swoim przemówieniu pan premier Donald Tusk zapowiedział, że Polska zainwestuje ponad 180 miliardów złotych w polską kolej. Jest to prawda, w głównej mierze to będą pieniądze zainwestowane w infrastrukturę. Natomiast my, kolejarze, patrząc na to, co się dzisiaj dzieje w Polsce, co się dzieje ze spółką PKP Cargo, jesteśmy pełni obaw i mamy co do tego wątpliwości, czy po tej nowoczesnej, zmodernizowanej infrastrukturze będą jeździć polskie firmy. Polskie firmy transportowe strategiczne dla naszego kraju, strategiczne w momentach, kiedy za naszą wschodnią granicą trwa wojna, strategiczne dla zachowania łańcuchów dostaw i strategiczne do utrzymania zdolności operacyjnej firmy, która tak naprawdę dzisiaj pełni rolę nie tylko firmy, która ma przynosić dochody, ale również firmę, która ma zapewnić bezpieczeństwo naszym obywatelom. Także ta ustawa, ta inicjatywa legislacyjna, ten komponent kolejowy to jest tak zwane sprawdzam. Drogi parlamencie, drogie panie posłanki, drodzy panowie posłowie, ta ustawa to jest sprawdzam, czy w Polsce komukolwiek zależy na tym, aby nasze firmy, strategiczne firmy, które na rynku istnieją już od wielu lat, które zatrudniają tysiące polskich obywateli, utrzymują ich rodziny, będzie w przyszłości stanowić o tym, czy te polskie koleje zostaną uratowane i czy komukolwiek zależy na tym komponencie kolejowym, który ma dzisiaj odpowiadać za nasze bezpieczeństwo. Także dziękuję bardzo, tyle od nas.
Ja tylko dopowiem Państwu, że kolej utrzymuje nadal drogi, bo my kupując paliwo, bo posiadamy lokomotywy spalinowe, strategiczne lokomotywy spalinowe, kupując paliwo budujemy polskie drogi. Także to nie jest tylko działanie w jedną stronę, ale wydaje mi się, że tutaj te rozwiązania właśnie ustawowe są niezbędne do tego, żeby ta uczciwość konkurencyjna zafunkcjonowała.